Siema, witam was w kolejnym odcinku Paper Mario. Ostatnim razem skończyliśmy w ten Goomba Village, czy coś. Nieważne. Teraz pasowałoby to rozbić i oczywiście iść dalej, jak mi się Dyryly Fixer nie włączy. Spoko. Porozmawiać z tym gościem, bla bla bla, on coś mówi, spoko. A teraz oczywiście... Ta fajna muzyczka gra. Jej, strzał. Ojej, ojej, oj. 5 życia, to wcale nie jest tak mało. Jo. Spoko, niech będzie. 2 star pointy to jest, wiecie, naprawdę mało. <clears throat> Au. A jakieś itemki mam takie? Nie, nie mam takich leczących. Szkoda. Będę musiał sobie kupić Toad Village czy coś. No nie to nazwał Toad Village, tak. Ja się nie orientuję. Może tak, może nie. Co za bzdura. Jej, punkty doposażenia, czy co Punkty kwiatka to są punkty wyposażenia są w Super Mario RPG. Chyba że znowu się mylę, tak. To są FP Flower Points. No to tak, właśnie. No. Hahaha. Wow, 3 star pointy. Świetnie. Dobra, ale kiedy ten głupi level up? Jak czyć level up? Aha, spoko. Na niego nie wolno skakać, taka rada. Chociaż to... No, nawet. No, to jest sztuka, wystarczy tego. Au. Au. No trudno. Zaraz to było... Nie to. Zaraz, a itemki? No, nic z tego. No sorry, ale nic z tego. Wow. Dobra, muszę go teraz zjeść. Jej, 5. 5 to naprawdę mało. Ej, jest jeszcze taki jeden grzybek, co tego odnawia jedno życie. Tak. Niestety. Szkoda, że nie mogę się jeszcze bronić. Bo nie mam Lucky Star. O, okej. 9 star pointów. Nie jest źle w sumie. O, na to czekałem. O, teraz dopiero dużo tego star pointów dostanę.
Jej, walka z bossem. Nie, to jeszcze nie czas. Au. Ech. Ale cienkie. Ja. Jeszcze nie leży. Teraz dopiero leży. Ile star pointów? 10. W sumie nie tak dużo, naprawdę. Jeszcze dużo mi trzeba tych star pointów do level upa. Na serio. Chwileczkę tylko ustawię, tak lepiej głośnik. O, spoko. Teraz jest lepiej, myślę. O, nie ma już power jumpa. O nie. Ja. No niestety. Ile to dziadostwo ma życia? O, o. Tak, nareszcie. 20. To też jest kurczę mało. Idę sobie życie odnowić, tak? O, save block. Nie powiem, skorzystam. Tak. Kto wie, co teraz włączyłem? Dostaję ciastko. Stoper. Kurczę, ale żeby aż tak tragicznie o nim zapomnieć? No niestety. Aha, wiedziałem, że tutaj będzie Goomba.
W sumie nie tak dawno grałem w tą grę. Jej! No. Życie, akurat tego potrzebowałem. Znaczy jeden to mi zabrał akurat. No dziękuję, nareszcie. <laughs> Ale fajna muzyczka. Dobra, gadają sobie, gadają. <laughs> Idzie King Goomba. Jej. Z głupią minką. Oje. <laughs> Papierowe coś z głupią minką. Tutaj wszystko jest papierowe. Ja najpierw wam tylko jedną rzecz radzę zrobić. Żeby od razu tych dwóch powalić. Jej! No właśnie. Dobra, gra muzyczka podobna do tej w Modirana. <laughs> Spoko. Dobra, już tylko jeden super jump i po nim, czy tam power jump. Wow! Power jump. Spoko. Ja! Ale... Jej, level up! Oczywiście, że HP.
Więcej hit pointów to zawsze coś dobrego. Bla bla bla, mówcę coś po angielsku. Jej! Pajs, czy tam rupia? To jest rupia. To jest rupia! Ja to zawsze będę nazywał rupią. Nagrywał, skąd mi to tak głupio przyszło do głowy? Nagrywał to rupią. Wow. Tak, gadaj se. Wee. Oh, Mario, good fight and all that. I must warn you, Howard. Coś tam. <laughs> Oh no! No kabum, no! <laughs> Okienka pospadały. <laughs> Ale fajne. Wow. A Gumba to gdzie? Wow. Gdzieś tam dalej. Nie wiem gdzie, gdzieś dalej po prostu. Po prostu. Na pewno nic nie ma na tym drzewie? Dziwne. A, jeszcze chwilka. Czy to jeszcze nie tutaj? Ten, items. Wow. Dobra, sprawdzę kiedy indziej. Nie, no dobra. Ty, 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 ty. Nie, nie mam żadnych items. Items. Items poprawny. Jej! Money, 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 money. Może sobie kupię kilka pobloków. Ty, ty, ty. O nie, walka z kamkiem. O nie. Save and continue. Spoko. Oh no. Nie, no po prostu świetnie.
Bla bla bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla bla bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. No niestety. RPG takie są. Przyzwyczajcie się, jeśli chcecie w tą grę grać. Bla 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 bla. No tak, dziękuję, nareszcie mogę grać. I więcej, więcej elementów platformówkowych. Po prostu świetnie. Ja chcę Toad Village, tak. O, to się przyda akurat. Ty, ty, ty. O, właśnie, o tutaj myślę. O, Toad Village. Spoko, tutaj będzie taki przedmiocik. Mały. No. Młotki, którymi można rzucać. <clears throat> Nie powiem, trochę przydatny nawet. Bla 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 bla. Spoko. Idę do Luigiego. Wow, Mario! Yeah! Hmm? I'm Goombario. Goombario czy Goombario? Bo w Super Paper Mario na Nintendo Wii to tam jest Goombario. Goombario, jednak Goombario, pomyliłem się. Goombario. A, już chyba wiem dlaczego. Bo ta czapeczka. Zresztą. Może to tylko jest takie coś. Sleep. Chcę sobie sleepnąć. Jak widzicie, można w tym łóżku sleepać. Czyli spać. Czyli sleep. To po angielsku spać. Jakby ktoś nie wiedział. Nie wiem. Może ktoś nie wie, jakiś... Nie wiem. Oglądają mnie, nie wiem. Różne ludzie mogą mnie oglądać. Trzylatek, nie wiem. Trzylatki różne. Różnego rodzaju.
Dobra, jeszcze jedną rzecz tak planuję. Nie włączyłem stopera, to co ja włączyłem? Kurczę. <coughs> Niech to. Dobra, muszę tam jeść. To będzie takie zagrajmy bez stopera. Spoko. <clears throat> No myślę. A i coś podejrzewam, że Crash of the Titans będę kończył. To będzie pierwszy mój let's play, który naprawdę skończę. A Crash trójka to co, podgrzybek? Nie. To też skończę. Dobra, tutaj będzie secret. I nie wiem, co się dzieje z Mariem, na serio. Nie powinien być taki czarny. Wow! Ojejku, o kurczę. Wow! Ale mi laguje na maksa. <clears throat> Dlaczego oni są czarni? Spoko. Dobra, może jakiś... Jo! Jo! A! Ło, jak jest spowolnienie. Dobra, siema. Do tej gwiazdki się właśnie szło. To pierwsza gwiazdka, jej! <clears throat> Albo i nie. Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Coś tam.
Kurczę! Kurczę. Mario. Save and continue i na tym chyba zakończę to. No to trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!